Program GIMP możesz uruchomić z menu Programy, Grafika, Edytor obrazów GIMP. GIMP jest wieloplatformowym narzędziem do obróbki zdjęć. Jest on odpowiedni dla różnych zadań związanych z manipulacją obrazem, włączając to retuszowanie zdjęć, zmianę kompozycji i konstrukcji obrazu. Program ten ma wiele możliwości. Może być użyty jako prosty program do malowania, profesjonalnego retuszowania zdjęć, program do zmiany formatu zdjęć i tym podobne. GIMP składa się z trzech okien. Przybornik. Jest to serce programu GIMP. Okno obrazka. Każdy obrazek otwarty w GIMPie jest wyświetlany w oddzielnym oknie. Oczywiście wiele obrazków może być otwarte w tym samym czasie, ograniczeniem są tylko zasoby systemu. Następne, trzecie okno składa się z kart, które wyświetlają różne funkcje i opcje programu GIMP. Jest ono podzielone na dwie części. Pierwsza część wyświetla kartę warstw, kanałów, ścieżek oraz historię cofnięć. Następna część wyświetla kartę pędzli, deseni oraz gradientów. Załóżmy, że mamy duży obrazek i chcemy go zmniejszyć, aby umieścić go na stronie W W W. Aby zmienić rozmiar obrazka, kliknij w oknie obrazka na menu Obraz, a następnie Skaluj obraz. Otworzy się nowe okno Skalowanie obrazu. Wyświetlony jest tutaj aktualny rozmiar obrazka. Domyślnie wartości te są podane w pikselach. Można to zmienić, klikając na listę z prawej strony wymiarów. Wprowadźmy nową wartość w polu Szerokość lub Wysokość.
Domyślnie, jeśli będziemy zmieniać wartość w jednym z tych pól, GIMP automatycznie zmieni wartość w drugim polu przy zachowaniu odpowiednich proporcji. Można wyłączyć tę funkcję, klikając na ikonę łańcucha. Dwa pola poniżej określają liczbę przypadającą na cal długości, tak zwane D P I. Jednostka D P I opisuje stopień oddawania szczegółów kształtu obrazu. Jeżeli zdjęcie będzie wyświetlane tylko na ekranie monitora, wystarczy wartość siedemdziesiąt dwa D P I. Jeśli jednak będziemy chcieli wydrukować zdjęcie, należy wartość tą ustawić minimum na trzysta D P I. Zmiany zatwierdzamy, klikając przycisk Przeskaluj. Aby wykadrować obrazek, kliknij w menu narzędziowym na ikonę kadrowania. Następnie zaznacz część obrazka, którą chcesz wyciąć. Jeżeli nie uda Ci się zaznaczyć odpowiedniego fragmentu za pierwszym razem, po prostu kliknij na szare pole w oknie obrazka i zaznacz fragment jeszcze raz. Zaznaczenie możesz przesuwać oraz zmieniać jego rozmiar, klikając na róg zaznaczenia lub na jego boki. Jeśli jesteś zadowolony z zaznaczenia, po prostu kliknij na nie lewym klawiszem myszy. Przy pomocy GIMPa można w prosty sposób zmienić kolorowy obrazek w obrazek czarno-biały. Niektóre zdjęcia wyglądają lepiej jako czarno-białe. Aby zmienić obrazek w odcienie szarości, w oknie obrazka z menu Obraz wybierz odcienie szarości.